Witajcie moi drodzy, witam Was ponownie na kanale Archeolog w Szpilkach. Moi drodzy, słońce mnie oślepia tak sakramencko, że musicie mi wybaczyć okulary, bo one oprócz funkcji ochrony przed słońcem, to ja Was widzę, bo mają korekcję. Moi drodzy, niedawno na kanale pojawił się film o Muzeum Archeologicznym w Wiślicy. Bardzo Wam ten film przypadł do gustu i wcale się nie dziwię. Ale uznałam, że muszę do Wiślicy wrócić. Minął około miesiąc czasu i jestem tutaj ponownie. A dlaczego? Jestem w miejscu, które zaraz zobaczycie, a które niesamowicie łączy znowuż w sobie dwie dyscypliny, dlatego że łączy w sobie właściwie trzy: historię, archeologię i etnografię. Zaraz zobaczycie, o czym mówię. Jestem przy odsłoniętych i pięknie wyeksponowanych fundamentach kościoła szpitalnego Świętego Ducha. Kościół pierwotnie znajdował się przy bramie krakowskiej po zewnętrznej stronie murów miejskich. Początkowo twierdzono, że w piętnastym wieku był on drewniany i generalnie, jeżeli o niego chodzi, to przy nim znajdował się szpital dla ubogich mieszkańców Wiślicy. Był zarządzany przez rajców miejskich. Po tysiąc sześćset dwunastym roku wybudowano nową murowaną świątynię, którą wy dzisiaj zobaczycie, i jest to wykonane z kamienia wapiennego. Był to jednonawowy, mały kościółek z półkolistą apsydą, która była skierowana na wschód, i zakrystią, którą też zaraz zobaczycie, która była od strony północnej. Natomiast dla mnie najciekawszy jest sposób zachowania tego zabytku w teren, uchwycenie go, ale oprócz kościoła zobaczycie tutaj, w jak cudownej, można powiedzieć, formie wyodrębniono wokół niego groby. I mianowicie chodźcie, teraz się przejdziemy i zobaczycie omawiany kościół szpitalny Świętego Ducha. Tak on jest prezentowany. I teraz zobaczcie, chodźcie, chodźcie. I teraz zwróćcie uwagę na tą formę ekspozycji grobów. Zobaczcie, że one jak zawsze otaczają kościół. Nie jest niczym dziwnym, bo na pewno oglądaliście teraz ostatnie moje filmy, adekwatnie właśnie Też cmentarza przykościelnego z Mysłowic. Tamten oczywiście był datowany między szesnastym a osiemnastym wiekiem i obecność cmentarza przykościelnego nie powinna nikogo dziwić. Natomiast tutaj mamy tak dziwną sytuację, moi drodzy, o teraz mnie nie oślepia, mogę patrzeć, że wyobraźcie sobie, że groby tych osób i ciała pochowanych zinterpretowano jako ciała osób, które wyłowiono jako osoby utopione w Nidzie. Chodźcie dalej, żebyście sobie wszystko obejrzeli. Zwróćcie uwagę. No i cóż, jest to ciekawy temat też z zakresu etnografii. Dlatego, że zobaczcie, mówimy tutaj o cmentarzu przykościelnym, mówimy tutaj o wierze chrześcijańskiej, a jednakże chowano tu osoby, które utopiły się w rzece. Należałoby się zastanowić, bo wiecie, jeżeli to byłyby samobójcze śmierci, no to wiadomo, że ich miejsce nie mogłoby być przy cmentarzu chrześcijańskim. Natomiast prawdopodobnie te osoby to były po prostu ofiary, ktoś, kto utopił się w sposób przypadkowy. Ja też będę musiała dotrzeć, chodźcie dalej, dotrzeć do źródeł, doczytać więcej, skąd właściwie jest ta teoria, że stwierdzono tutaj tylko właśnie groby osób utopionych w Nidzie. Jeśli chodzi o etnografię, to chodźcie, wejdziemy sobie do wnętrza. Co ciekawe, moi drodzy, łączy się to z etnografią. A dlaczego temat łączy się z etnografią? Dlatego, że postać demonologiczna utopca czy topielca to jedna z silniejszych postaci demonologicznych, którą, do, którą dokumentują właściwie źródła etnograficzne, historyczne, właściwie na całej obszarze Słowiańszczyzny. My mamy tu, wam opowiem, nawiążę do słynnego topielca, który to ponoć urzędował przez długie lata obok zamku w Będzinie. Tam też płynie rzeka. I moi drodzy, nawet jest zachowany archiwalny zapis o tym, jak bardzo szkodził mieszkańcom Będzina, w jak bardzo podły i złośliwy sposób wyławiał im i wyrzucał ryby, a to psocił i psuł im sieci. Ale mieszkańcy Będzina w którymś momencie zebrali się i postanowili, że pozbędą się paskudnego topielca. I słuchajcie, to się ponoć im udało. Złapali go w sieci, wywlekli go poza rzekę i tam zmusili go do przyrzeczenia, że opuści będzińskie wody.
Co ciekawe, mówi się właśnie o osobach, które odnalazły, w cudzysłowie oczywiście, śmierć w wodzie, że one stają się po śmierci utopcami. Zatem, zatem śledząc historię tego miejsca, tego kościoła i wiedząc, że otaczające tutaj groby, które widzimy, są li tylko osób, które utopiły się w Nidzie, ja bym się bardzo bała kąpać w pobliskiej rzece, bo może się okazać, że jest ona pełna utopców i topielców. No i oczywiście, jak dobrze wiecie, przed świętym Janem do wody nie wchodzimy. Chodźcie, jeszcze sobie zobaczcie, bo tutaj też, moi drodzy, wy wiecie, że ja jestem muzealnikiem i do mnie przemawiają bardzo szeroko sposoby eksponowania zabytków. A jeśli chodzi o ten, no to on jest dla mnie jako dla archeologa, ale myślę, że też dla Was jako do zwykłych turystów, którzy przyjedziecie zwiedzać Wiślicę, bardzo czytelny, bo tak naprawdę widzicie fundamenty kościoła kamiennego, tak? Doskonale widzicie absydę, doskonale widzicie inne tutaj założenia, które są, no i dodatkowo ten sposób ekspozycji grobów. Tak szczerze mówiąc, to ja czegoś takiego nie widziałam nigdzie w Polsce. Zatem jeśli nie widzieliście tego filmu o Muzeum Wiślicy, który tutaj kręciłam ponad miesiąc temu, musicie do niego wrócić, a to miejsce niechaj będzie drugim miejscem, do którego koniecznie musicie przyjść i zobaczyć tą wartość ekspozycyjną tego miejsca. A teraz sobie jeszcze popatrzycie, ja Wam jeszcze pokażę zbliżenia, moi drodzy. Teraz sobie tutaj zamienię miejsce i spójrzcie sobie, kochani, jak to wygląda w rzeczywistości. No myślę, że jest rewelacja. Naprawdę. Zresztą Wiślica, wiadomo, pełna zabytków i nie tylko to będzie tutaj warte obejrzenia. Ale powiem Wam, że właśnie wtedy, kiedy kręciłam ten film o Wiślicy dla Was, o Muzeum Archeologicznym Wiślicy, no to mówiłam sobie, ja tu koniecznie muszę wrócić, bo właśnie ta tema- tematyka mm, cmentarzy przykościelnych jest dla mnie szczególnie ważna mm, i istotna też w moich badaniach. Wy wiecie, że ja kocham te wszystkie badania archeologiczne, które łączą w sobie właśnie archeologię z antropologią, więc aż żałuję, że to miejsce już jest, jak widzicie, w pełni wyeksponowane. No i z tego, co się domyślam, były tu przeprowadzone badania archeologiczne. No niemniej co? Kolejna perełka, moi drodzy, na że tak powiem, ścieżce zwiedzania i poznawania naszego pięknego kraju, którym jest nasza Polska. No i tak to. Mogę Wam obiecać, że kolejne ciekawostki z Wiślicy też się pojawią na kanale. No bo jak się domyślacie, Wiślica to nie tylko tutaj Stare Miasto, czy właśnie ten tutaj te fundamenty kościoła, czy wiecie, czy muzeum archeologiczne, które zwiedzaliśmy. Ale dodatkowo tutaj nieopodal znajdują się też dwa grodziska, bardzo ważne grodziska, które mam nadzieję i pozostaję w takiej nadziei, że je odwiedzimy, a film pojawi się na kanale i myślę, że będziecie z niego bardzo zadowoleni. Jeszcze ostatni rzut na to, o czym mówiliśmy. Może tak z daleka Wam pokażę. O, proszę bardzo. No i co, moi drodzy? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!